Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadliście przy piątku. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Słuchajcie, na początek chciałbym przypomnieć, że jest sto osiemdziesiąt pięć złotych do odebrania na weekend od Fortuny. Dzisiaj jest taka opcja, jeżeli nie masz konta w Fortunie, to możesz sto osiemdziesiąt pięć złotych już dzisiaj mieć na grę i to we freebecie. I o tej promocji nie jest skomplikowana, powiem zaraz nieco więcej. Potem odpalimy sobie piątkowe konkursy i oczywiście przejdziemy do kuponów. Mamy, słuchajcie, sześć kuponów stricte na dzisiaj od ekipy debiutującej i moją taśmę na dwadzieścia tysięcy złotych ponad na weekend. Zaczynam od promocji powitalnej w Fortunie. Jest to temat no dla każdego gracza, który konta w Fortunie jeszcze nie ma. Jeżeli chciałbyś sobie sto osiemdziesiąt pięć złotych odebrać niewielkim nakładem sił, to trzeba oczywiście przede wszystkim założyć konto w Fortunie z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie zerkniesz na sekcję komentarzy, w pierwszym od góry jest link do Fortuny, klikasz sobie, zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta zaakceptować zgody marketingowe trzeba. Teraz słuchaj, trzeba wpisać kod promocyjny Obstawiamy, tak jak widzisz tutaj w rogu na dole ekranu, za to masz już dziesięć złotych. Po założeniu konta weryfikujesz to konto, czyli standardowa procedura. Za zweryfikowanie konta gracza masz kolejne dwadzieścia pięć złotych. Już łącznie masz trzydzieści pięć ziko. I teraz, żeby odebrać kolejne sto pięćdziesiąt złotych, słuchaj, najważniejsze, trzeba zagrać totalnie dowolny kupon za minimum pięćdziesiąt złotych z kursem łącznym dwa pięćdziesiąt lub wyższym. Przykładowy kupon na dzisiaj. Skopiowałem sobie tutaj typy od ekipy YouTube'owej. pięćdziesiąt złotych na stawce jest? Jest. Kurs dwa pięćdziesiąt jest? Jest. Oczywiście możesz zagrać swój, totalnie dowolny kupon. Nie musi być taki, jak widzisz na ekranie, nie? Za to, że zagrasz kupon za pięćdziesiąt złotych z kursem łącznym dwa pięćdziesiąt lub wyższym, bez względu na to, czy on wejdzie, czy nie, i to jest najlepsze, po prostu trzeba ten kupon zagrać, dostajesz sto pięćdziesiąt złotych we freebetach. Po rozliczeniu tego kuponu, po zakończeniu meczów, które masz na kuponie, sto pięćdziesiąt złotych do ciebie wpada. sto pięćdziesiąt złotych za zagranie kuponu, dwadzieścia pięć złotych za zweryfikowanie konta gracza, dziesięć złotych za wpisanie kodu promocyjnego Obstawiamy, sto osiemdziesiąt pięć złotych łącznie dla każdego nowego gracza Fortuny, który dzisiaj założy sobie konto z dedykowanego linku, który macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i jest to promocja, tak jak powiedziałem, dla każdej osoby, która jakimś cudem jeszcze konta w Fortunie nie ma, więc wszystkie osoby zainteresowane, no powiem Ci szczerze, na weekend całkiem sympatyczna sprawa, takie sto osiemdziesiąt pięć złotych, nie? Bo to jest oczywiście kasa, za którą Ty możesz sobie ładować kupony, to są freebety, wszystko jest we freebecie, więc no dowolnie sobie tym dysponujesz, nie? Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest tam link do Fortuny, można kliknąć, zakładać konta i korzystać. Zanim przejdziemy dalej, Klasycznie walimy dwa konkursy. Jeden z tych konkursów jest oczywiście u nas, słuchajcie, na Facebooku. Jest to konkurs na rzuty rożne. Typujecie po prostu ilość rzutów rożnych. sto złotych mamy w puli nagród dla każdej osoby pełnoletniej, dla każdej osoby, która ma Facebooka. To znaczy każda taka osoba może sobie wziąć udział w konkursie, nie? Około dziewiątej zero zero będzie dodany post konkursowy na Facebooku obstawiamy kropka info. Serdecznie zapraszam, link jest w opisie pod filmem. No i lecimy jeszcze z konkursem jak zawsze YouTube'owym. Standardowe, symboliczne dwadzieścia ziko do zgarnięcia w Fortunie. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy trzeba. No i kliknąć, że tą łapę w górę tutaj pod filmem. Like. W komentarzu typujecie e, dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Pogonią Grodzisk a Śląskiem Wrocław. Dopisujecie swój nick gracza z Fortuny, typujecie do dwudziestej trzydzieści, komentarze dodane po tej godzinie bez niku gracza na Fortunie nie biorą udziału w zabawie, czy też komentarze edytowane, nie? Także tutaj komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do kuponów i zaczynamy od kuponu Tomka. pięć stówek mamy od razu ładowane overy na dzień dobry. Słuchajcie, spotkanie w lidze belgijskiej pomiędzy Standardem Liège a Zulte Waregem. No i tutaj mamy takiego klasycznego overa dwóch i pół goli zaproponowanego. Wiadomo, była przerwa reprezentacyjna, mogą się dziać różne cuda w tej piłce nożnej klubowej, ale ja sobie po tych czternastu meczach, to już jest fajny wyznacznik, sprawdzam, jak w do tej pory rozegranych meczach ligowych te ekipy kręcą gole. Jeżeli chodzi o Standard Liège, dwa dwadzieścia osiem średnio na spotkanie. To nie jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o Ligę Belgijską, bo raczej Liga Belgijska uchodzi za ligę overową. dwa dwadzieścia osiem to nie jest dużo. Średnia goli z Zulte Waregem to jest trzy gole na spotkanie i tu już wygląda to zdecydowanie lepiej. Czyli tutaj jest taki klasyczny over dwóch i pół goli zaproponowany. Dwa mecze, które ekipy grały bezpośrednio, to nie ma za bardzo sensu sprawdzać, nie? Bo dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc to mały, słaby wyznacznik, no było dwa dwa i trzy do zera, ale to wiadomo, że żadnym wyznacznikiem to nie jest. Do tego mamy dorzucone over półtora gola w meczu pomiędzy Walencją i Levante. Tutaj średnia goli naprawdę fajna, bo jest dwa sześćdziesiąt sześć i trzy dwadzieścia pięć, a, ma, a potrzebne są tylko dwa gole i do tego minimum jeden gol Walencji. Leciutkim minusem tego gola Walencji jest to, że oni gola strzelali w meczach ligowych i pucharowych dwa razy w pięciu ostatnich spotkaniach. To, co powtarzam, po meczach reprezentacyjnych dzieją się różne cuda. Znaczy, to myślę, że gol Walencji to nie będzie w kategorii cudów postrzegany. Ważne, żeby tego gola dali, tysiąc dziewięćdziesiąt siedem może wrócić. Druga propozycja jest od Kamila. No i tutaj mamy, słuchajcie, podpórkę na Marsylię z overem półtora gola. O tego overa półtora gola to na papierze nie trzeba się martwić, bo w meczach Nicei średnio dwa dziewięćdziesiąt jeden gola na spotkanie, trzy dwadzieścia pięć jeżeli chodzi o Marsylię. No i trzeba powiedzieć, że Marsylia w ogóle ma najlepszą ofensywę ligi, lepszą niż Paris Saint-Germain. Po dwunastu meczach dwadzieścia osiem goli Marsylia strzeliła, dwadzieścia cztery Paris Saint-Germain. E, są aktualnie zawodnicy Marsylii, drużyna Marsylii na drugim miejscu, dwa punkty straty do lidera, do Paris Saint-Germain. Świetnie grająca ekipa. Nicea dwa mecze przed przerwą reprezentacyjną przegrała z Paris Saint-Germain jeden do zera i z Metz dwa do jednego. No tutaj podpóreczka na Marsylię, Z racji tego, że grają na wyjeździe, to kurs pozwala na to, że jak dorzucisz sobie podpórę i overa półtora gola, to ten kurs na taki, na taki zakład jest całkiem sympatyczny. Mamy dorzuconego B T T S-a w meczu Ekstraklasy, Górnik Zabrze, Wisła Płock, czyli po prostu zakład na to, że jedni i drudzy w tym meczu strzelą gola. Tu fajna statystyka, bo w pięciu ostatnich meczach zarówno Górnika, jak i Wisły Płock cztery razy u tych i u tych były B T T S-y, więc statystycznie to myślę, myślę, że pod statystykę wyciągany bet. Obie drużyny mają tutaj gola załadować, no i mamy jeszcze overa dwóch i pół goli dorzuconego w Holandii. szesnasta kolejka pierwszej ligi holenderskiej, bo to nie jest ta ekstraklasa holenderska, to jest drugi poziom rozgrywkowy, Dordrecht z Vitesse i tutaj jeżeli chodzi o samą średnią goli Dordrechtu, to mamy dwa przecinek cztery gola na spotkanie. Jak na ligę holenderską to nie jest dużo, dużo natomiast jest w przypadku Vitesse, bo tu mamy trzy przecinek sześćdziesiąt dziewięć gola na mecz. Ciekawostka jest taka, że jest to ekipa ostatnia. Strzeliła tyle samo goli, co straciła w trzynastu meczach, dwadzieścia cztery gole strzelone i dwadzieścia cztery gole stracone. Także tutaj mamy overa zaproponowanego. Zanim przejdę do kuponu od Adriana, szybciutkie, takie naprawdę na szybkości zaproszenie do naszej grupy na Facebooku. Do grupy, na której mamy ponad sto tysięcy ludzi. Wiadomo, weekend przed nami, masa kuponów na grupie się pojawi. Typy bukmacherskie obstawiamy, grupa się nazywa. Link do grupy jest w opisie pod filmem. Wrzucam jakieś ostatnie kupony wyciągnięte z grupy. I słuchajcie, z tą grupą jest taki temat, że jak sobie dołączysz, nie musisz być czynnym użytkownikiem i wrzucać codziennie kuponów, co ty tam grasz, nie? W ogóle nie musisz się udzielać. Możesz sobie na spokojnie siedzieć, obserwować, co inni ludzie grają e, i to tak naprawdę tyle, nie? Jeżeli ktoś tematem jest zainteresowany, pierwszy, nie pierwszy, opis pod filmem, tam jest link do grupy, serdecznie zapraszam. A teraz już idziemy do kuponu od Adriana. Tutaj mamy e, trzy mecze, słuchajcie. Rzuty rożne w drugiej Bundeslidze. W spotkaniu pomiędzy Hertą Berlin a Eintrachtem Braunschweig. Jeżeli chodzi o... No, fajnie wyglądają te rożne. Jeżeli chodzi o ostatnich pięć spotkań rozgrywanych ligowych przez jednych i drugich, jedenaście, osiem, trzynaście, siedem i dziewięć rogali w meczach, w meczach, proszę Ciebie, Herty, dziewięć, dziesięć, siedem, jedenaście i osiem w meczach Brunszwiku. Cały czas kręcą się koło tej linii osiem i pół w ostatnich meczach, więc no też mi się wydaje, że, że są to ekipy, które faktycznie tych rożnych trochę dostarczają. Mamy dorzucone, a nie, przepraszam, dwa mecze tu są, a nie trzy, ale są kilka typów z meczu Mainz. Z meczu Mainz, proszę Ciebie, z Hoffenheim wyciągniętych. Minimum dwa gole w tym meczu. Odpowiednio średnia dwa przecinek osiem gola średnio w meczach Bundesligi, jeżeli chodzi o Mainz. Szalone trzy przecinek siedem, jeżeli chodzi o Hoffenheim. Do tego Hoffenheim nie może przegrać tego spotkania. No i to faktycznie, jak sobie spojrzysz na tabelę, to po tych dziesięciu kolejkach Mainz gra tragedię. To jest ekipa przedostatnia, ma tyle samo punktów co ostatnie Heidenheim, pięć punktów zgromadzonych po dziesięciu meczach. No Hoffenheim przede wszystkim seria czterech wygranych z rzędu przed meczami reprezentacyjnymi. Świetna seria, wskoczyli do topowej szóstki i faktycznie po tych dziesięciu kolejkach, no jakby bez wątpienia jest to ekipa zdecydowanie lepsza niż Mainz. Nadmienię tylko, że po reprezentacjach dzieją się różne cuda, więc ja się totalnie nie zdziwię, jeżeli Mainz wygra to spotkanie na przykład trzy do jednego, nie? Tutaj oczywiście, no typ się spina, Ta podpórka na Hoffenheim, nie? Biorąc pod uwagę dyspozycję przed meczami reprezentacyjnymi. Do tego typu mamy dorzucone jeszcze rzuty rożne, over meczowy. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Mainz, to mamy siedem, dwa, yy, przepraszam, siedem, dwa, dwanaście, pięć i pięć, ty, underowo. W meczach Mainz underowo rzuty rożne ostatnio. Jeżeli chodzi o Hoffenheim, dziesięć, cztery, dwanaście, szesnaście, siedem. No zdecydowanie lepiej, coś takiego od Adriana. Propozycja od Igora, pięć stówek na podwojenie, tysiąc piętnaście może wrócić. Patrz, znowu druga Bundesliga nam się tu wmieszała. Over dwóch i pół goli. W tym drugim meczu Bundesligi na dzisiaj Bochum z, z Dreznem gra i jeżeli chodzi o mecze ligowe, to jest dwunasta kolejka w ogóle, jeżeli kogoś taka statystyka by interesowała. Średnio dwa osiemdziesiąt trzy gola na mecz oglądają kibice Bochum w ich spotkaniach. Średnio trzy trzydzieści trzy, jeżeli chodzi o Dynamo Drezno. No to tutaj zdecydowanie bardziej overowa ekipa i to wygląda sympatycznie. Widzę w ogóle, że ten kupon nastawiony jest na gole, nie? Bo mamy też spotkanie Nicei i Marsylii i tutaj jest potrzebny albo B T T S, czyli albo obie drużyny muszą gola strzelić i może być jeden jeden, albo minimum trzy gole strzelone przez obojętnie którą drużynę, bo to jest ten klasyczny bet super beta, że musi się wydarzyć minimum jedno lub drugie, B T T S lub over dwóch i pół goli, czyli tutaj u Igora jest mocno liczone na, no na po prostu gole w tych wybranych meczach. Przedostatni kupon i moja taśma, a przedostatni kupon jest grub... Wow! Ty, Bartas, dwa dwieście na cztery tysiące pięćset trzydzieści dziewięć, ale powiem ci szczerze, że mi się ten kupon chyba najbardziej podoba ze wszystkich dzisiejszych. Mamy Bodo, które walczy o majstra, nie? Tutaj w ogóle to jest dwudziesta ósma kolejka w Norwegii już, oni są tam na, na no w takiej już, może nie końcowej, ale na, na prostej do mety już, jeżeli chodzi o cały sezon, nie? I Bodo aktualnie po tych dwudziestu ośmiu kolejkach jest na miejscu drugim, traci jeden punkt do Wikingów, nie? Kwum Oslo to jest typowy średniak, to jest dziesiąta ekipa na szesnaście drużyn. No generalnie wszystko wskazuje tutaj faktycznie na Bodo. No pewnie większość z was Bodo kojarzy, jest to ekipa gigantycznie mocna, jeżeli chodzi o, e, o ligę norweską. Ostatnio te ekipy grały dwudziestego siódmego kwietnia trzy do zera, Bodo wygrało u siebie, nie? No tutaj w walce o mistrzostwo faktycznie wypadałoby wygrać. Podoba mi się czyste zwycięstwo Bodo i podoba mi się bardzo mocno over w meczu Pogoni Grodzisk Mazowiecki ze Śląskiem Wrocław. Dlaczego? Dlatego, że w pierwszej lidze są to bardzo overowe ekipy. Słuchaj, Pogoń Grodzisk to mamy rozegranych szesnaście meczów. Bilans goli totalnie szalony. W szesnastu meczach trzydzieści cztery strzelili, dwadzieścia trzy stracili, to daje nam trzy pięćdziesiąt sześć gola na spotkanie. Śląsk Wrocław... E, cztery punkty straty do Pogoni, aktualnie piąte miejsce. W szesnastu meczach dwadzieścia osiem strzelili, dwadzieścia pięć stracili, trzy trzydzieści jeden średnia goli.
Nie będę tego mówił, ale mam <laughs> nadzieję, że będzie tutaj po prostu overek, bo naprawdę wszystkie tutaj znaki wskazują na overa, więc za ten kupon bardzo mocno trzymam kciuki, bo podobają mi się te typy. Szy- kupon od Szymona jeszcze przed moją tasiemką. To jest, słuchajcie, też propozycja na dzisiaj. O, mamy zakład na to, że Górnik meczu z Wisłą Płock nie przegra i zobaczymy overa półtora gola. Jeżeli chodzi o overa półtora gola, to Górnik overowy zdecydowanie bardziej od Wisły Płock, średnio dwa sześćdziesiąt sześć gola na spotkanie w ich meczach, dwa zero siedem jeżeli chodzi o Wisłę Płock. E, słuchajcie, tutaj to jest w ogóle pojedynek, jakby ktoś nie wiedział, nie? Między pierwszą a trzecią ekipą. Aktualnie w momencie nagrywania filmu Górnik piętnaście rozegranych meczów, dwadzieścia dziewięć punktów, Wisła Płock jeden mecz rozegrany mniej, bo czternaście, dwadzieścia sześć punktów. To jest naprawdę pojedynek na szczycie tabeli, można powiedzieć, więc tutaj Górnik na własnym terenie nie może przegrać minimum dwa gole w meczu, musimy zobaczyć. I jest jeszcze raz spotkanie Pogoni Grodzisk Mazowiecki ze Śląskiem Wrocław, mianowicie zakład na to, że w całym meczu zobaczymy minimum dwa gole, że Śląsk strzeli minimum jednego z tych dwóch goli i że over rzutów rożnych będzie zanotowany w tym meczu. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Pogoni, to mamy siedem, czternaście, czternaście, czternaście i sześć rogali. Bardzo ciekawa statystyka. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Śląska, też świetnie wyglądają te rożne, siedemnaście, dziesięć, dziewięć, dwanaście i siedem. Więc jeżeli chodzi o same kupony na dzisiaj, to by było na tyle. No i co tu dużo powiedzieć, lecę z kolejną taśmą na overki na weekend. Wrzucam wam ją teraz po prostu na ekran. Ponownie, jak zawsze przy piłce klubowej wybrałem sobie kilkanaście meczów, w których widzę overy goli. Po prostu też liczę na to, że będą się działy fajne, takie cudowne, overowe rzeczy po meczach reprezentacyjnych, bo często po tych repkach dzieją się różne, właśnie dziwne rzeczy. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, dziesięć takich kuponów mam zagranych. Liczę, po raz kolejny zresztą, na dwadzieścia dwa tysiące złotych zwrotu, że tak powiem, z tych kuponów, nie? Generalnie, jeżeli ktoś by chciał sobie śledzić ten kupon na Superbecie, można. Wystarczy mieć konto na Superbecie i wbić sobie na nasze konto Strefujemy. Ten kupon jest tam po prostu opublikowany. Link do tego naszego konta na Super Socjalach Superbeta zostawiam też w opisie pod filmem. Zresztą tak jak zawsze w piątek, jak robię taśmę na weekend, nie? Była jedna taśma, bo ktoś mnie ostatnio zapytał, czy trafiłem taką. Nie, to jeszcze przede mną, ale była jedna taka taśma w tym roku, gdzie zabrakło jednego zdarzenia do dwudziestu dwóch tysięcy złotych. Da się, na pewno da się i będę trzymał kciuki za każdym razem, żeby to właśnie było tym razem. Jeżeli chodzi o komplet kuponów, mamy wszystko, sto osiemdziesiąt pięć złotych możesz dzisiaj mieć. To jeszcze Ci o tym przypomnę. W Fortunie, jeżeli nie masz konta w Fortunie, to możesz dzisiaj te sto osiemdziesiąt pięć złotych odebrać. Jak? Ano trzeba założyć konto w Fortunie z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, wpisujesz kod promocyjny, obstawiamy, tak jak widzisz tutaj w rogu na dole, za to masz już dziesięć złotych. Po założeniu konta weryfikujesz konto gracza, czyli standardowa procedura. Za weryfikację konta gracza masz kolejne dwadzieścia pięć złotych. Już masz trzydzieści pięć złotych na grę i żeby jeszcze sto pięćdziesiąt złotych przytulić, musisz po prostu zagrać kupon.
Pierwszy na Fortunie. Minimum pięćdziesiąt złotych na stawce, kurs minimum dwa pięćdziesiąt. Totalnie przykładowy kupon. Pod film, żeby wam to zobrazować, wrzucam teraz na ekran, ale możesz zagrać swoje typy, nie? Żeby była jasność. pięć dyszek, kurs dwa pięćdziesiąt w górę. Jeżeli kupon wejdzie lub nie wejdzie, najlepsze jest to, że to nie ma znaczenia, trzeba po prostu taki kupon zagrać. Po rozliczeniu tego kuponu Fortuna dorzuca jeszcze sto pięćdziesiąt złotych na twoje konto gracza, które właśnie dzisiaj sobie założyłeś. I masz sto osiemdziesiąt pięć złotych łącznie we freebetach na grę. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link do założenia konta do Fortuny i do automatycznego odebrania promocji. Trzymam kciuki za wasze kupony na Fortunie, na każdym innym bukmacherze, jeżeli macie to dzisiaj pograne, niech się zieleni. I klasycznie widzimy się jutro. Pozdro, siema, elo! No i nara!